F trzydzieści pięć A Lightning drugi to myśliwiec piątej generacji, który łączy w sobie najnowsze osiągnięcia technologiczne, stealth i wszechstronność bojową. Wersja A jest przeznaczona dla sił powietrznych i operuje z pasów startowych, co czyni ją najbardziej uniwersalną wersją tego samolotu. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku Polska rozpoczyna eksploatację F trzydzieści pięć A, stając się jednym z nielicznych państw w Europie, które dysponują tym zaawansowanym myśliwcem. Najważniejszą cechą F trzydzieści pięć A jest niewykrywalność radarowa. Kadłub i skrzydła zostały zaprojektowane w taki sposób, aby fale radarowe były pochłaniane lub odbijane w kierunkach, które nie pozwalają na łatwe wykrycie. Specjalne powłoki stealth oraz ukryte wnęki na uzbrojenie sprawiają, że samolot może działać w strefach silnie bronionych z minimalnym ryzykiem wykrycia przez wrogie radary. F trzydzieści pięć A to myśliwiec wielozadaniowy. Może wykonywać misje przewagi powietrznej, atakować cele naziemne, prowadzić walkę elektroniczną oraz rozpoznanie. Dzięki temu jeden samolot zastępuje kilka różnych typów starszych maszyn, co zwiększa efektywność operacyjną i zmniejsza koszty utrzymania floty. Kokpit F trzydzieści pięć A został zaprojektowany w nowoczesnym, cyfrowym stylu. Pilot korzysta z ogromnego wyświetlacza dotykowego, a hełm H M D S wyświetla wszystkie informacje bezpośrednio na wizjerze. Pilot może w czasie rzeczywistym obserwować pozycję wroga, dane z sensorów, informacje o misji i status samolotu, co znacznie zwiększa skuteczność i bezpieczeństwo w trakcie działań bojowych. Napęd zapewnia potężny silnik Pratt i Whitney F sto trzydzieści pięć, który umożliwia osiągnięcie prędkości około jednego i sześciu dziesiątych Macha i daje myśliwcowi wyjątkową manewrowość. Silnik ten dostarcza także energię dla wszystkich systemów elektronicznych oraz uzbrojenia, co czyni F trzydzieści pięć A prawdziwym centrum dowodzenia w powietrzu. Uzbrojenie F trzydzieści pięć A może być przenoszone zarówno wewnątrz kadłuba, aby zachować stealth, jak i na zewnętrznych podwieszeniach w trybie Beast Mode. Standardowo samolot wyposażony jest w pociski powietrze-powietrze A I M sto dwadzieścia AMRAAM i A I M dziewięć X Sidewinder oraz bomby kierowane J D A M. Możliwe jest również użycie pocisków dalekiego zasięgu i amunicji specjalnej, w zależności od rodzaju misji. Systemy sensoryczne F trzydzieści pięć A to jedna z jego największych zalet. Radar A E S A, kamery podczerwieni, systemy pasywnego nasłuchu i wymiany danych umożliwiają pilotowi pełną świadomość sytuacyjną. Wszystkie dane są przetwarzane w czasie rzeczywistym i mogą być udostępniane innym jednostkom, co sprawia, że F trzydzieści pięć A działa jako centrum dowodzenia w powietrzu. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku Polska posiada już pierwsze egzemplarze F trzydzieści pięć A i planuje osiągnąć docelową liczbę trzydzieści dwa maszyn. Myśliwce te stacjonują w nowoczesnych bazach i stanowią fundament bezpieczeństwa powietrznego kraju. Integracja F trzydzieści pięć A z systemami NATO zwiększa interoperacyjność i zdolność do wspólnych operacji sojuszniczych.
F trzydzieści pięć A to także symbol polityczny i strategiczny. Obecność tak nowoczesnych maszyn w Polsce wzmacnia NATO na wschodniej flance i wysyła jasny sygnał odstraszający dla potencjalnych przeciwników. Samolot łączy technologię, siłę i prestiż, co czyni go nie tylko maszyną bojową, ale też elementem polityki bezpieczeństwa państwa. Podsumowując, F trzydzieści pięć A Lightning drugi w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku to nie tylko myśliwiec, ale również narzędzie, które redefiniuje nowoczesne lotnictwo wojskowe w Polsce. Łączy stealth, wszechstronność, zaawansowane sensory i systemy sieciocentryczne, dając pilotom przewagę w każdym scenariuszu bojowym. Polska, wprowadzając te samoloty do służby, staje się jednym z liderów technologii wojskowej w regionie i znacząco zwiększa swoją zdolność do obrony oraz projekcji siły w Europie.